Coś takiego prawdziwego.
Nie, nie, coś takiego bardziej ogólnego.
Ale jest coś takiego ważniejszego jak matka.
Nie, nie, nie.
Matka, matka. Matka,
Ten obraz taki,
Tak ogólnie jakoś, ale to są jednak inteligenci.
Inteligentni. Mona Lisa z papierosem. Ciawa, znowu będziesz cwaniakowo, że nie chce ci się spać jak ostatnio.
Czarny, powiedz mi, ale powiedz już tak merytorycznie, z sensem, czego oczekujesz po dzisiejszym meczu?
No, brameczki. Dlaczego mogę oczekiwać? No, brameczki strzelę, ty pewnie puścisz, no i wygramy.
Czy mogę uzyskać od ciebie jakąś merytoryczną wypowiedź, czego oczekujesz po dzisiejszym meczu?
Czego oczekuję?
Nie, że nie dostanę kary.
Ale wszyscy
Żeby komuś zbić tak kija!
Żeby złamał.
Po pierwsze oczekuję, tak, yy, wygranej oczywiście, tak, tak. Tego, że panki złamie kija. Tak, Komuś, bo jest swojego.
Komuś.
No i tyle.
Dzisiejszy, w dzisiejszym meczu liczę na komplet publiczności w Atlas Arenie. Wszystkich zapraszam oczywiście.
Anilana. Ja tu mam swoich graczy, z nimi gram. Razem tworzymy
Ludźmierz! Karol, jak się czujesz po tym meczu? Jak oceniasz grę twoich kolegów z drużyny?
Kolegów średnio, ja zajebiście.
Karol, przed meczem, jak się czujesz? Skromny?
Ja, zajebiście. Całkiem nieźle.
Karol, to jak to się czujesz? Jak się czujesz? Jak oceniasz, jak oceniasz grę swoich kolegów dzisiaj?
No, patałachy, patałachy.
A ty?
A ty jak?
No właśnie dzisiaj nie mogę powiedzieć, że zajebiście. <laughs> Nie no, no, dupy nie urywa, no. Nie oszukujmy się.
Że to jest niby tak słabo, ale ja to lubię spać.
Widzę, że tutaj wszyscy rozmowni. Ale powiem, że grałem gruz, panowie, zasypani jesteśmy gruzem. Witam, witam.
Ale sprawdź, czy są używane.
<laughs>
Sprawdź, leżą.
Czy używane? Tak, no to spróbuj.
Nie. Meczowe. Nie, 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 są serio meczowe? Nie sądzę.
No co mam ci powiedzieć?
Kuj, co tam jest, co tam jest?
Z dobrych kisiel.
Pokaż, daj, daj spróbować.
Na wyjazdach kisiel to specjalność moja i Rafała.
Da, daj, daj spróbować. My oto spróbujemy ten kisiel. Zobaczymy, jak on smakuje.
Mmm, czekaj, nagram cię. No.
Jak on smakuje, tak czuję zapachy śródziemnomorskie.
Ej, Kubuszek, jak masz kamerę, to sobie wodę przy okazji. No, nakręć, jak idziesz z wodą, takie...
Nakręcę, jak czarny idzie z wodą. Alek, byłeś do spowiedzi i powiedz, co się stało.
A, ksiądz, <laughs> ksiądz mi byłem do spowiedzi. Babki. Ej, byłem do spowiedzi, nie? I ksiądz się mnie pyta, co to za sport gracie, nie? Ja mówię, że unihokej. A, a, a.
Siemanko.
Lecimy do kościółka, tak.
Żeby się ci ładnie pomodlić do Pana Boga. O dobre przejście najbliższego dnia i bezpieczny, bezpieczny powrót.
Teraz no.
Czekam do soboty, ma o co mam się stresować.
No, przejawy wandalizmu.
Nagrywa się? Wszystko, nie wiem, tak pa, nawet trening nie chcę trening, tak mi nagrywa.
A głos też?
Jest nagrywany.
<laughs> To trzeba uważać.
Hej, co cię tak chce pić? Dlaczego taki spragniony jesteś? Po rozgrzewce?
Trzeba nawodnić się. Zawsze tak trzeba.
Ale przeklepa!
Co, nie trafił?
Nie, nie trafił.
A to miał już taką, że kur...
Daję.
To była miazga, ja z dwudziestego w słupek, a Rafał jeszcze z pola bramkowego przestrzelił.
Rafał, jak mogłeś przestrzelić z pola bramkowego?
Nie? Właśnie, bo nie wiem. Pozdrawiam.
Jak mogłeś przestrzelić z pola bramkowego?
Mogłem.
Tak nawet ja nie przestrzelam.
Najlepsi mogą.
ja.
Ty nawet tego nie strzelił. Ty samobój.
Brawo! Bardzo dobrze!
Spokojnie, proszę zawodnika, który usiądzie na karę.
No jest kara czy nie? No będzie czy nie?
Jest kara, proszę zawodnika.
Proszę pokazać!
Teraz to oczywiście nie mogłem zagrać. A on bicie, nawet piłkę nie trafił. No ja sobie nie, nie wiem.
To słaby jest, nie umie.
A Karol opowiedz dzisiaj o tej pięknej sytuacji.
Forma- Forma świąteczna, noworoczna. No tyle mogę powiedzieć, no o sytuacji się nie wypowiem, bo...
Najlepszy zawodnik dwóch meczów.
Dwóch?
Tak.
Serio?
Tak.
Dzisiaj też za gwiazdkę?
Tak.
Sprawdziłeś?
Tak.
Co? Nie, ja jasno robię.
Ale serio.
Tak.
Sprawdzajcie.
Niemożliwe.
Oszustwa.
Serio.
Nie, możliwe.
Serio wam gadam.
Dobra babciu, ty tam jeszcze prezentowałeś jakiś poziom dzisiaj. E, jak się czujesz po tym meczu?
Nieprawda, dzisiaj nie ja.
Bardzo fajnie.
Czarny, dlaczego siedziałeś w trzeciej tercji?
To jest zdruzgotany tym, powiem ci, no. Co ci mogę powiedzieć?
Dało ci to coś do myślenia?
Nie.
Rozumiem, że nie rozumiesz decyzji trenera.
No nie, nie rozumiem w ogóle, nie mogę tego pojąć, kurde no. Tak dobrze grałem, nagrywałem piłeczki, wszystko, a ty zwała nie wyszło, no i, no i, no i lipa, nie posadzili mnie.
Powiedz, kiedy ostatni raz przyjąłeś piłkę?
Yy, da, W drugiej tercji, w drugiej tercji, w drugiej, w drugiej tercji było dobrze było, no.
Wczoraj? Wczoraj? A nie. Tak, tak.
Udało mi się raz.
To dlatego cię usadzili.
Nie, nie, parę razy zgarnąłem też kolegów piłkę, więc jest dobrze.
Powiedz tak szczerze, co najbardziej kochasz w wyjazdach do Łodzi?
Złoty młyn.
Tak jest, to jest złoty młyn właśnie.
Nowy rok, nowy ja, czy Złoty Młyn?
Nowy rok, nowy ja, pięćdziesiąt pompek.
dziesięć treningów.
Jedziemy.
Za co masz taką karę?
Eee, eee, nie powiem.
Po prostu słabo grał, trener mu dał karę za słabo grał.
Jemu i-
Wczoraj wyrzucił dwie piłeczki za bandę, nikt nie wie dlaczego.
Jemu i trzem innym zawodnikom.
Za to rządzi.
Tak.
A ty, Wojtek, co najbardziej kochasz w wyjazdach do Łodzi?
Ja? Jedzonko.
A gdzie?
W Złotym Młynie.
Dokładnie, to jest Złoty Młyn. Ale
No, a dobre to, że mam opór.
Ale... Jak ci smakuje?
Nie. Ja
Mm. Wygląda apetycznie. Ciekawe, czy tak samo smakuje.
Zobaczymy, spróbujemy.
Hej, oni już ci połowę mięsa. Jak to zrobiłeś? Jaki jest, jak, jaki jest twój sposób na gwiazdkę?
Dobra,
Twój sposób na gwiazdkę.
Jaki jest twój sposób? Jak ty to robisz? Ja się chcę dowiedzieć, ja też chciałbym dostać gwiazdkę.
No już dawaj to dać.
O, co to masz, mordeczko?
Pokaż!
Pokaż, że szybko.
O, mi wątróbeczkę sobie wziął. Ale beczka. A ty tu ma pierogi, dawaj te pierogi.
No co ty, co ty, wątróbeczka przecież, wątróbeczka.
Pierogi kroję.
Pierogów to wielkie one są, nie?
Stary, fajne są, ja się najadłem sześć.
Pokaż.
Pokaż.
Ja nie mogłem się zrobić kupy, bo nie
Taki właśnie jesteś, nie podzielisz się.
Ja co? Ja sobie szybko
Nie, nie, o, nie o taką drużynę walczyłem.
Ja nie poradzę, ja muszę...
Jestem zawie, zawiedziony.
Zawie, zawie, zawiedzony.
Zawiedzenie.
Czuję zawie, zawie, zawiedzenie.
Teraz to już nie chcę. Już skończyłeś jeść? Nie podzieliłeś się jednak. Można się było tego spodziewać.
Nie nagrałem, bo nie mogę jeść.
Krój teraz, krój.
No.
No, Plewson, ciekawy materiał.
A nie te widelce w tych czasach to.
Zawodnicy U K S
Na dobranoc, dobry wieczór, miś pluszowy śpiewa wam.
Dwa razy dziennie trzeba chodzić.
Kogo ty chcesz oszukać? Jakie dwa razy dziennie?
Przynajmniej. Wczoraj w nocy
przed szkołą, czasem w trakcie, a
przed treningiem,
po, po szkole, potem przed treningiem, po, treningu.
po w trakcie treningu, Po rozgrzewce.
Jak trzeba biegać.
Po rozgrzewce na meczu.
Ty, co to jest? Świeci, nic nie widać.
Przyciemnij się. Przyciemnij się na filmie. Będę widoczny. Będę. Wrzucę to, żeby potwierdzić moje umiejętności montowania filmików.
To ja To ja będę mistrzem Pokémon.
Nie pierwszy raz, no. Ale z nami.